W tym kierunku powinien, powinieneś iść, ale uświadamia sobie, że ta jego spontaniczność prowadziła go w ten stan frustracji, że ten gniew, który spowodował tą złość, sprowokował go do strzelenia w kierunku stolnika i zabił go, tak? Że ten jego charakter jest zły, to jest spoglądnięcie, moi drodzy, pra- prawdzie w oczy. I to jest ten dobry przykład, Marta, który dałaś. Dałaś. Nade wszystko prosiłbym, żebyście weszli, moi drodzy, w głębiej starali się choć, tak? Głębiej w tą analizę. Wejść w umysł takiego Jacka Soplica, wejść do jego serca, zobaczyć, zastanowić się nad jego, nad jego cechami charakteru, których wymieniłem tutaj kilka, tak? Nad jego postawami, nad jego wyborami, a nade wszystko e, popatrzeć na swoje doświadczenia i obserwacje, tak? I w odsłonie tych swoich doświadczeń i obserwacji spróbować go ocenić. Czyli czy człowiek, który krzywdzi inną osobę, czy będzie miał spokój, czy aby na pewno będzie w jego życiu zapanuje ład, spokój i porządek, czy aby na pewno będzie dobrze widziany przez inne osoby, czy aby na pewno będzie dobrze się z tym czuł. Przypomnijcie sobie, jak wy obraziliście kogoś. Przypomnijcie sobie, jak wy coś złego zrobiliście kogoś, albo nie posłuchaliście rodziców, a rodzicom zależało, żebyście to zrobili. To jest minimalny uczynek w stosunku do jakiegokolwiek opisanego w waszych lekturach, ale już pokazuje stan waszych emocji, stan waszych uczuć. To, że, że czuliście się, że skrzywdziliście kogoś. To, że czuliście, że nie do końca zachowaliście się tak. I jakie to było uczucie? Spróbujcie to uczucie opisać, tak? Macie tam trzy linijki. To będzie ten właściwy trop, a nade wszystko trop, który da Wam satysfakcjonującą ilość punktów. Marta, brawo, Twój argument bardzo, że tak powiem, trafny. A teraz bym prosił o, w takim razie, niech będzie na razie była Marta, no to teraz może Kamil. Kamil, odwołaj się może do innego bohatera, który spojrzał prawdzie w oczy, który znalazł tę prawdę, który szukał tą prawdę, a może wcześniej e, po, powiedzmy był jakąś osobą ironiczną, satyryczną, wręcz e, komediową, tak? A może od tej prawdy, yy, od tej prawdy uciekał, tak? A może on, on znalazł tą prawdę w sobie, ale nie chciał się do niej przyznać, tak? Zakładał jakąś maskę, e, powiedzmy komika, tak? To już wiecie, o kim mówię, odwołuję się tutaj do zemsty, ale tak, tak, takiego bohatera e, mo, możemy znaleźć wszędzie, tak? Możemy znaleźć w każdej lekturze, tylko kwestia nie znaleźć bohatera, ale uzasadnić jego postawę i mam nadzieję, że Ci się, Kamil, uda. Kamil, start.
E, To możesz się odwołać do zemsty.
Proszę bardzo.
No.
No to, e, to pewnie e, e, Rejent i Cześnik,
Śmiało.
tak, e, którzy żyli skłóceni przez wiele lat i nawet e, nie- powód nie był jakiś bardzo duży, dało się go e, łatwo rozwiązać, ale po prostu jedyne, co czerpali z życia, to ta kłótnia i potem po, po ślubie Klary i Wacława zdali sobie sprawę, jak, jak bardzo byli głupi, jak głupio postąpili.
No właśnie, czyli jest, jest bar- bardzo dobrze i tu Kamil, można się odwołać do, jak najbardziej, moi drodzy, można się do dwóch bohaterów odwołać, można się odwołać do bohatera grupowego, na przykład jakim była szlachta, e, szlachta polska, tak, która w tym, w tym, w tym wypadku reprezentował Rejent i oczywiście Cześnik, ale przede wszystkim widzimy ta, ta prawda, tak, która jest tym rozwiązaniem, tym aktem rozwiązania, która w tym momencie spotyka te dwie drogi zawi- osób zawistnych, osób kłamliwych, osób, które obrzucali się tym niejednokrotnie e, za, zawiścią, kłamstwem, obłudą, która rodziła się w ich samych na etapie tego konfliktu o ten zamek, no, szczególnie o ten mur, tak? Gdzie Rejent wysyła tych, tych mularzy, tak? I, i Kamil chciał, tak wahał się, tak jak to się mówi, tuptał, tuptał, ale doszedł do tego kulminacyjnego, kulminacyjnego punktu, no bo jak będzie takie pytanie, będzie odwołanie do zemsty, ja wiem, że pewnie chcielibyście kogoś innego, tak? Już ten mały książę wam tam po oczywiście głowie chodzi, ale jak nie będzie małego księcia, tylko mimo wszystko trzeba się odwołać do zemsty, no to tu będzie ten spryt. Kamil, Kamil dotarł, tak, że oni, oni, po, oni poznali, oni zobaczyli w oczach, o co im chodzi i, i jakimi one są osobami, a odkryli prawdę tą, że są nikim innym, jak tylko chciwymi, obłudnymi, fałszywymi, którym zależy na pieniądzach, a nie na szczęściu innych, bo ten Cześnik, który przecież godzi się na ten ślub e, swojej, e, swojej bratanicy Klary z Wacławem, to nie jest jego szczera intencja, to nie jest szczere życzenie, nie robi tego od serca, nie robi to, żeby ich uszczęśliwić, robi to, żeby <laughs> zrobić na złość Rejentowi, czyli do niego to dochodzi, jaki jest fałszywy, jaki jest obłudny, a, a, a na, nade wszystko i również i, i Rejent sam po, po poznaje, tak, jak, jak, jak oczywiście Podstolina mu zarzuca, że ta umowa opiewała na sto tysięcy, jeśli by Wacław zerwał tą umowę, taki był kontrakt i w tym momencie to stawia. Stawia, przystawia mu do, do, staje mu ślina, jak to się mówi w gardle Rejentowi, bo on nie lubi płacić, on lubi brać. I tu nagle Klara się pojawia, która zrzeka się tego, tego powiedzmy, yy, kapitału, który tam do wieku dorosłości jeszcze Podstolina ma tutaj, tutaj prawa, a Podstolina, słysząc to, że, że i tak będzie miał przez to ten kapitał, powiedzmy, dla siebie, to ona zrzeka się tych stu tysięcy. I kamień z serca spada temu rejentowi, ale dochodzi to do niego, jakim jest obłudnym chciwym. Tu nie chodzi, że szukamy też prawdy, która prowadzi nas, tak jak tu Marta powiedziała, do rehabilitacji w, w oczach innych i, i w oczach nas samych, ale też i do, do tej krzywdy, którą my sobie sami, u, sami czynimy, jeśli idziemy tym, tą chciwością, jeśli naszym warunkiem egzystencjonalnym jest zdradzanie niejednokrotnie, no można powiedzieć i swo, swoich bliskich, bo czy kierowanie się interesem, a nie szczęściem, to nie jest zdradzanie nawet swoich najbliższych. Przecież mowa tu o Klarze, o, o bra, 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 bratance Cześnika, tak? I, I widzimy, że, że on tu nie myśli o jej szczęściu i wcale nie ma tu nam, nie, nie ma tu jakiejśkolwiek in, intencji idącej w kierunku połączenia Klary z jakimś w wymiarze jakiejś miłości. Chodzi o te pieniądze, <laughs> tak? I tutaj wyszło szydło z worka. Oni spojrzeli, chcąc czy nie chcąc, sytuacja ich zmusiła, żeby spojrzeli, a więc tak jak powiedziałem, ciężko było ślinę przełknąć rejentowi, jak się dowiedział, że będzie <laughs> musiał zapłacić te sto tysięcy. I potem następuje ta oczywiście zgoda, tak, zgoda dzięki czemu? No dzięki pieniądzom, <laughs> niczym innym, tak? Bo gdyby tych pieniędzy nie wyszło, to tak, a in, inaczej w postaci na, naszych mm, kobiet, które i bohaterek naszej, naszej lektury, którzy jedna się zrzeka, druga przejmuje, Cześnik oczywiście z, z Podstoliną się żeni, więc jako tako też ta suma spłynie na, byśmy powiedzieli, jego konto, Rejent nie musi płacić tych, tych stu tysięcy. Więc a na, nasza para się kocha tak czy inaczej, czy ma te <laughs> pieniądze, czy nie ma tych, czy nie ma tych pieniędzy. Więc to, to jest te okoliczności, życie, życie, jak to się mówi, życie nas uczy, życie pokazuje, kim jesteśmy, życie nas sprawdza. I myślę, że Kamilowi o to chodziło, tak, życie, które, które wystawia nam rachunek na, z naszych postaw, z naszych, byśmy powiedzieli, usposobień, z naszych kierunków myślenia, z, na, z naszych e, e, również i słabości, z naszych pragnień, z naszych celów, naszych uwarunkowań. I, i tutaj albo sami możemy spojrzeć prawdzie w oczy, albo życie nam pokaże, jakimi jesteśmy. O to ci, Kamil, pewnie w tym wniosku chodziło, przyznaj, tak?
Tak.
No, no właśnie, to byłby dobry, tylko bardziej, Kamil, bardziej precyzyjny. Ja wam daję te precyzyjne wyjaśnienia, tak? Więc sobie piszcie, róbcie sobie, no, róbcie może notatki sobie, lub, lub róbcie sobie tak zwane klucze, tak? No bo, no bo ja mogę zwolnić i tu wy, wy nie chcecie tego. Witam cię, Franek, pisz sobie temat, spojrzeć prawdzie w oczy. Odnosimy się do tematu z arkuszu egzaminacyjnego dwudziestego dwudziestego piątego, dwudziestego piątego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego, bodajże tam pytanie chyba siedemnaste, spojrzeć prawdzie, prawdzie w oczy. W, e, idąc do, do tekstu e, dalej, odwołując się do tekstu Przyjaciel Mądrości, też jest takie uwarunkowanie, było pytanie, czym jest spojrzeć prawdzie w oczy. I pisz sobie, Franek, że dziś odwołujemy się do czterech tekstów. Pan Tadeusz, wiem, że jest trudno, wiem, że wam za, za, zawężam to, ale jak się pojawia tylko ten tekst, to, to nade wszystko poprzez to właśnie prowokujecie mnie, żebym ja, żebym ja przytaczał te fragmenty tekstu. I tu przytoczyliśmy już jeden fragment tekstu, gdzie ty, gdzie ty się włączyłeś, gdzie życie, można powiedzieć, pokazuje tym bohaterom, kim oni są. I może być ten fragment tekstu, tak? Może być. A dlaczego? No bo był właśnie ten fragment tekstu, jak pamiętacie, moi drodzy, był na egzaminie próbnym. Ten, który właśnie teraz Kamil się odniósł, a ja go przytoczyłem, był na egzaminie próbnym. I, i jak mnie tak będzie, będziecie prowokować dalej, to ja wam tych tekstów powiem wszystkie. Ja, ja wam wystrzelam wszystkie, jakie mogą być najbardziej prawdopodobne, tylko tam piszcie sobie, tak? Jeśli jest jeszcze bardziej, jest jeszcze inna forma, tak? E, e, jeszcze raz po, po, powtarzam, Franek, wracając do twojego tematu, odwołujemy się dzisiaj do fragmentów tekstu Pana Tadeusza, Balladyny, Zemsty, czyli kartkę sobie, po, czyli kartkę sobie podziel na, na cztery części, na, na oczywiście szerokość i oczywiście kamieni na szaniec. Kamieni na szaniec. I pa, pa, pamiętajcie, że, że, że prawdę w oczy, jak to się mówi, prawda w oczy kole, tak? <laughs> Ale prawdę w oczy może, prawdę w oczy może, może popatrzeć sam, bo, sam bohater lub życie. To, to, to jest ten, ta główna nasza idea, Franek, tak? Lub życie może, może, może pokazać, kim my jesteśmy. Czyli, czyli o, o, o prawdzie może dowiedzieć się sam człowiek, zmierzając w tym kierunku, i to był argument y, oczywiście y, Marty, ale też, y, ale też i ta, to, kim jesteśmy, może pokazać nam życie, czyli, czyli to, ta, ta prawda jest, y, na tą prawdę patrzymy w krzywym zwierciadle nas samych, ale też i życie. Życie nas rozgrzesza, życie pokazuje, życie weryfikuje, życie, jak, jak ten dąb nie, niejednokrotnie w starej baśni Ignacego Krasickiego, który, który jest historią, dlatego, bo, bo ma trwały zapis pamięci, dlatego, bo ma trwały zapis wydarzeń, dlatego, bo ma trwały zapis postaw i wyborów ludzkich na łamach historii, która wydarza się na naszych oczach. I w tym wypadku ten dąb Jako ta, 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 ta najcenniejsza, byśmy powiedzieli, e, wartość, zasób in, informacji. Dzisiaj by się powiedzieli ten, ten, ten pendrive o, o, albo ten dysk twardy o, o, o jednym terabajcie informacji zapisanych z przestrzeni może nam powiedzieć, kim my jesteśmy na podstawie, na podstawie naszych wyborów, które może zestawić, tak? Ale widzicie, też można się odwołać do, do Biblii i, i jednej z przypowieści Jezusa. Biblia jest przecież waszą lekturą o sądzie ostatecznym, tak? Gdzie, gdzie tam właśnie ten los pokazuje człowiekowi, jaki był, jak się zachował w stosunku do drugiego, czy mu udzielił pomocy, czy mu udzielał rady, czy naprowadzał go na właściwą stronę, czy go odwiedzał, czy mu pomagał, czy, mu, czy go wspierał, czy, czy w jaki sposób był dla niego przyjacielem i tym szczerym bliźnim, który go kochał, czy wręcz wrogiem, tak? No właśnie, ten los według uczynków nas osądza i tu jest też taki, e, można się odwołać do tego fragmentu Biblii również, tak? Bo Biblia zawsze, jak macie jakiś przykład, może, możecie się odwoływać. Tym bardziej, że, że znacie te przypowieści, znacie te mo- motywy biblijne Starego Testamentu. No przecież mieliście pewnie pierwszą komunię, ale też i bierzmowanie, już pewnie te, macie te, te, te Biblię w postaci ilustrowanej, pewnie dostaliście taki zwyczaj w tutaj Polsce, no, ale też pewnie i z Nowego Testamentu znacie niektóre przypowieści, więc to też można się odwo- do tego też można się ostatecznie, moi drodzy, ostatecznie w trzecim argumencie. Pierwsze dwa argumenty mają być i, i jeśli chcecie, że egza- żeby egzaminatorzy przychylnie na nie patrzyli, to, to muszą się odwołać do lektur obowiązkowych. I cóż, taka jest maksyma i wymogi C K E, więc tego trzeba się trzymać. Dobra, i w takim razie e, następnie jest Jakub. Jakub jeszcze, jeszcze jakiś bohater, który spojrzał prawdzie w oczy i, i, i doszło, doszło do niego, że może nie jest w stanie zrealizować tej misji, nie jest w stanie zrealizować tej akcji, nie jest w stanie wejść e, w, ten, w, ten, w, ten, w te, te czynniki, bo gdyż okazało się, że są jakieś przeszkody, nie ma jeszcze jakiejś ym, doskonałej mobilizacji, że głosy są, po, że głosy są podzielone, że na szczeblu decyzyjnym są jakieś zawahania, są jakieś kłopoty, są jakieś problemy i przykładowo, no ty już wiesz, o czym ja mówię, akcja musiała być odwołana, proszę bardzo, e, Jakub, start.
Znaczy się, ja się mm, nie chcę do, do kamieni na szaniec bardziej, tylko do Balladyny bardziej myślałem, ponieważ y, Balladyna y, zamiast wyznać prawdę, co zrobiła ze swoją siostrą, postanowiła y, po, pogrążać się bardziej właśnie w kolejne morderstwa, przez co y, z powodu mm, chęci osiągnięcia władzy y, Co jej się udało, lecz kiedy powiedziała, że za każdą osobę, y, bo jakby zbrodnie się wydały, to wydała wyrok, że za każdą osobę, która zabiła y, choć jedną osobę, będzie kara śmierci, po czym y, zabił ją piorun po prostu.
No to proszę bardzo, ja cię chciałem na, na, naprowadzić tylko. Bardzo dobrze.
I uważam, że właśnie zachowanie Balladyny było y, no, negatywne, ponieważ powinna powiedzieć to, co zrobiła, y, a nie, że przez jedną zbrodnię y, popełniła kolejne i zginęła w taki sposób.
Bardzo dobrze, ja już mi się podobał ten argument. Na, na samym początku powiedziałem, do czego ty, Jakub, zmierzasz. Do tego, że los tak czy inaczej popatrzy. Jeśli my nie popatrzymy prawdzie w oczy, to życie, po, po, to życie po, popatrzy na to, kim jesteśmy. Napiszcie sobie argument za trzy punkty. Jeśli my nie popatrzymy prawdzie w oczy, prawdzie w oczy, to życie, to, to, to życie oceni nas według naszych uczynków. Oceni nas według naszych uczynków. Jeśli my nie popatrzymy prawdzie w oczy, to życie popatrzy prawdzie w oczy na nas. <laughs> Tak?